Będziemy przygotowywać tylny szew spódnicy do wszycia zamka. Będziemy wszywać oczywiście zamek kryty. Ja tu mam czarny i biały. Czarny będę wszywać, na białym będę pokazywać pewne rzeczy, żeby było widać lepiej. Ale zanim w ogóle dotkniemy jakiegokolwiek zamka, musimy sobie tylny szew przygotować. Żeby było nam łatwiej, żebyśmy widziały szwy i po lewej, i po prawej stronie, mam fastrygą zrobione już wszystkie szwy po jednej stronie spódnicy, szew środka tyłu cały i krótkimi odcinkami nitki mam zaznaczony dolny brzeg spódnicy, linię bioder i linię talii. Na drugiej stronie mam też już tylny szew, natomiast linię bioder, talii i dolną krawędź spódnicy będę zaznaczać, zwracając uwagę nie tylko na to, co mam pozaznaczane tutaj, ale też, żeby to było w stu procentach spójne z drugą stroną. Dlatego składam sobie idealnie równiutko i widzę, że tak, tu wszystko pasuje, tutaj też. Poprawiamy, żeby było równo. I tutaj tuż przed mydełkiem też. Więc zaznaczam sobie poziomy szwy krótkimi odcinkami nitki z dosyć długimi końcami. To samo na linii talii i to samo na wszelki wypadek dolna krawędź, żeby później było nam łatwiej zszywać i spinać szew. Dzięki temu, to jest lewa strona, po prawej stronie dokładnie widzimy wszystkie te linie. Wcześniej nie było ich widać w ogóle. Będzie nam łatwiej przypiąć zamek.